Dzień dobry, Katarzyna Maciejewska z kadry szkoleniowej Kar-Group. Żyjemy w epoce nadmiaru. Nadmiaru bodźców, informacji, wymagań wobec siebie i innych. Każdego dnia bombardują nas komunikaty o tym, że powinniśmy więcej, lepiej, szybciej. W efekcie coraz trudniej jest nam się zatrzymać, zwolnić tempo i zadać pytanie, czy to naprawdę moje potrzeby, czy presja świata zewnętrznego. Odpuszczanie staje się więc nie rezygnacją, lecz świadomym wyborem. To akt odwagi uznać, że nie wszystko da się skontrolować i że wcale nie trzeba być idealnym, aby być wartościowym i szczęśliwym. Kontrola daje nam złudne poczucie bezpieczeństwa. Mamy wrażenie, że jeśli dopilnujemy każdej sytuacji, przewidzimy wszystkie możliwe scenariusze i będziemy stale czujni, to uchronimy się przed porażką czy krytyką. To jednak iluzja, bo życie jest nieprzewidywalne, a niepewność wpisana jest w ludzkie doświadczenia. Co więcej, nadmierna kontrola staje się źródłem frustracji, bo im bardziej staramy się ją utrzymać, tym częściej doświadczamy rozczarowania, gdy coś idzie inaczej niż zaplanowaliśmy. Perfekcjonizm na pierwszy rzut oka może wydawać się zaletą. W końcu osoby perfekcyjne są często postrzegane jako sumienne, skrupulatne, godne zaufania. W pracy bywają chwalone za dopracowanie projektów, za dbałość o każdy szczegół. To sprawia, że wiele osób nie dostrzega, że perfekcjonizm bywa ciężarem, który zamiast budować, stopniowo odbiera siły. Za tą błyszczącą fasadą kryje się bowiem nieustanna presja i brak wewnętrznej satysfakcji. Perfekcjonista nigdy nie czuje, że zrobił wystarczająco dużo. Każde zadanie może wykonać lepiej, każda prezentacja mogłaby być bardziej dopracowana, a każdy sukces staje się tylko chwilowym oddechem przed kolejną gonitwą za ideałem. Z czasem prowadzi to do przemęczenia, frustracji, a nawet wypalenia. Co więcej, perfekcjonizm utrudnia relacje z innymi. Skoro sami od siebie wymagamy niemożliwego, naturalnie zaczynamy stawiać podobne oczekiwania wobec otoczenia. To z kolei rodzi napięcia, poczucie bycia ocenianym i presję, której inni nie są w stanie sprostać. Warto podkreślić, że perfekcjonizm nie oznacza wysokiej jakości pracy czy ambicji. Te są wartościowe. Perfekcjonizm to wewnętrzny przymus bycia zawsze najlepszym i lęk przed popełnieniem najmniejszego błędu. Wbrew obiegowym opiniom, odpuszczanie nie jest oznaką słabości ani brakiem ambicji. To świadome i dojrzałe podejście do życia. To rezygnacja z iluzji, że wszystko zależy od nas i uznanie, że niektóre sprawy warto zostawić swojemu biegowi. Odpuszczanie ma wiele wymiarów i korzyści, które wpływają zarówno na nasze zdrowie, jak i relacje czy ogólne poczucie jakości życia. To nie jest akt rezygnacji, ale świadomego wyboru tego, co naprawdę jest ważne. Zdrowie psychiczne i fizyczne, życie w ciągłym napięciu i próbie kontroli wszystkiego generuje stres, który stopniowo niszczy nasz organizm. Odpuszczanie pomaga obniżyć poziom lęku, poprawia jakość snu i zmniejsza napięcie w ciele. To inwestycja w długotrwałą równowagę emocjonalną i fizyczną. Lepsze relacje. Gdy nie wymagamy od innych, by byli idealni, pozwalamy im być sobą.
To rodzi większe zaufanie i autentyczną bliskość. Odpuszczając drobne błędy partnera, współpracownika czy przyjaciela, unikamy niepotrzebnych konfliktów i budujemy więzi, które opierają się na zrozumieniu, a nie na krytyce. Więcej energii i koncentracji. Nasz czas i siły są ograniczone. Jeśli rozpraszamy je na kontrolowanie każdego szczegółu, brakuje ich na sprawy naprawdę istotne. Odpuszczając, uczymy się wybierać to, co ma znaczenie. I dzięki temu mamy więcej przestrzeni na rozwój, na pasję, odpoczynek czy pielęgnowanie bliskich relacji. Sztuka odpuszczania to także akceptacja własnych niedoskonałości. To świadomość, że nie musimy być we wszystkim najlepsi, by być wartościowymi ludźmi. Dzięki temu możemy patrzeć na siebie łagodniej, bez wewnętrznej krytyki i rozwijać się z miejsca akceptacji, a nie przymusu. Spokój i wolność wewnętrzna. Kiedy przestajemy walczyć z tym, czego nie możemy zmienić, odkrywamy nowe poczucie wolności. Odpuszczanie daje przestrzeń, by cieszyć się chwilą obecną, zamiast tkwić w przeszłości czy obsesyjnie martwić się o przyszłość. Odpuszczanie nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, który można ćwiczyć. Pierwszym krokiem jest świadomość granic. Warto nauczyć się odróżniać, co jest w naszej mocy, a co leży poza jej wpływem. Kolejnym etapem jest zmiana perspektywy. Zamiast skupiać się na tym, czego nie udało się osiągnąć, możemy docenić to, co już mamy i co zostało wykonane wystarczająco dobrze. Pomaga także sztuka wyboru, ustalenie priorytetów i zgoda na to, że nie możemy być doskonali w każdej dziedzinie. Niezwykle ważna jest też akceptacja niedoskonałości, zarówno w sobie, jak i w innych. Zamiast walczyć z tym, co ludzkie i naturalne, możemy zacząć traktować to jako część życia. Wielu osobom wydaje się, że odpuszczenie to słabość. W rzeczywistości jest odwrotnie. Aby odpuścić, trzeba dużej odwagi. Łatwiej jest wciąż działać, dążyć, próbować kontrolować, niż usiąść i powiedzieć sobie, że to jest moja odpowiedzialność albo że nie muszę być idealny. Odpuszczając, nie rezygnujemy z siebie, ale wybieramy siebie, swoje zdrowie, spokój i autentyczność. To odwaga, by nie podążać ślepo za otoczeniem i odwaga, by pozwolić sobie na życie w zgodzie z własnym rytmem. Sztuka odpuszczania to lekcja, której uczymy się przez całe życie. Każdy z nas ma momenty, gdy wszystko chce kontrolować, a potem doświadcza frustracji, że to niemożliwe. Jednak im szybciej nauczymy się rozpoznawać, kiedy warto puścić ster, tym łatwiej będzie nam odnaleźć równowagę. Odpuszczanie to droga do wolności. Wolności od perfekcji, od cudzych oczekiwań i od niepotrzebnego ciężaru, który sami na siebie nakładamy.